Cześć, albo czuwaj, jak to mówią harcerze. Mam na imię Oskar Grava i to jest moja szkoła, Polska Szkoła imienia Ity Kozakiewicz w Rydze. Uczę się w 11 klasie i jestem przewodniczącym samorządu szkolnego oraz przybocznym 22. harcerskiej drużyny na Łotwie. I teraz zapraszam do środku.
To jest nasza patronka, Ita Maria Kozakiewicz. Była filologiem, dziennikarką, pracownikiem socjalnym, aktywistką czasu przebudzenia, jedna z założycielek polskich szkół ogólnokształcących w Rydze.
I ona jest przykładem dla mnie i innych uczniów, żeby być osobą aktywną i uczyć się języków.
Skąd biorę energię do działania? Kto mnie inspiruje? Co roku 28 października wspominamy naszą patronkę Itę Kozakiewicz w rocznicę jej śmierci. Choć jej wartości i ideały są z nami na co dzień. Staram się patrzeć na osoby takie jak Ita i też dawać z siebie to, co najlepsze, żeby nasza szkoła i otoczenie stawały się coraz lepsze. Reprezentowałem harcerstwo polskie na Łotwie, w Rzymie, gdzie spotkaliśmy się z papieżem Franciszkiem i nawet mogłem położyć kwiaty na grobie Jana Pawła II. To było dla mnie głębokie przeżycie. Byłem wolontariuszem na jarmarku, który organizowała organizacja Junior Achievement Latvia. To pierwszy wielki jarmark, przy którym pomogłem. Jako przedstawiciel samorządu brałem udział w dużej wystawie edukacyjnej Szkoła 2030, która odbywała się w Kipseli. Była to dobra okazja do zaprezentowania naszej szkoły w szerszym gronie. Najważniejszym wydarzeniem w tym roku był tradycyjny Łotewski Festiwal Pieśni i Tańca, w którym też brałem udział z moim zespołem tanecznym. To bardzo ważne dla Łotyszy wydarzenie odbywało się raz na 4 lata. W tym roku wystąpiło około 72 tysięcy tancerzy i około 100 tysięcy śpiewaków.
W 2022 roku biegaliśmy Bieg Niepodległości z żołnierzami z polskiego kontyngentu NATO, który stacjonuje w bazie Adaży niedaleko Rygi. Biegaliśmy 11 kilometrów i to był najdłuższy dystans, który do tej pory pokonałem. Medal dał mi poprzedni przewodniczący samorządu szkolnego Marek Kondraciuk za aktywne działanie w samorządzie. Jako przedstawiciel Harcerstwa Polskiego na Łotwie byłem na kursach przybocznego w Polsce w ramach pierwszej części imprezy Kresy 2023. W listopadzie będzie kolejne spotkanie w Londynie, na które też się wybieram. Uczestniczyłem w World Athletics Road Running Championship Riga 2023. Biegałem na dystansję 5 km. W 2023 roku z zespołem tanecznym braliśmy udział w konkursie międzynarodowym na Litwie i zdobyliśmy pierwsze miejsce. Najlepiej wspominam medal, który zdobyłem za drugie miejsce w żeglarstwie na RS Zest, Nowe Łódki na Łotwie. I to były pierwsze regaty z tej klasy. Mam bardzo dobre wspomnienia z tych zawodów.
No i to jest gabinet administracji. To jest moja mama. Ona jest wicedyrektorką i drużynową mojej drużyny. Tutaj nasza najlepsza pani dyrektor, z którą samorząd współpracuje.
No to tyle. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam do Polskiej Szkoły w Rydze. Cześć, czuwaj.